Wydaje mi się, że ja byłem w sytuacji ekstremalnej, ponieważ zwykle gracz nie spotyka się z zoo, które <laughs> za nim jeździ, więc to, że ja trochę depłem do gazu, żeby wyjechać z miasta, jest całkiem usprawiedliwioną sytuacją, patrząc na to, wiesz, co za mną jechało, no nie?
W sensie ogólnie z tego, co mi ktoś tłumaczył, że na tym serwerze, przynajmniej na tym MP Trackerze jest coś takiego, że jak jesteś streamerem i masz jakikolwiek konwój ci się stworzy, to ty za niego odpowiadasz.
Mhm.
I właśnie to jest chyba takie ten... Chyba najgorsza, jedna z najgorszych zasad, no bo to nie jest twoja wina, że nie wiem, ludzie chcą za tobą pojechać, no nie?
A napisałem do tego moda, stary.
A... I co ci odpisał? Odpisał ci coś?
Znaczy, no, ja nie napisałem, żeby dostać unbana, bo to napisałem w apelacji.
A.
Tylko przepraszam za 700 komentarzy pod jego <laughs> profilem. No bo mi głupio.
Widzisz!
Chłop kogoś zbanował, a tam ludzie mu mówią: ma to daj unbana Ewronowi. No przecież chłop mi po prostu jak przeczyta te komentarze, to mi da permbana, bo pomyśli, że nawołałem ludzi, więc napisałem, że sorry, nie piszę w związku z unbanem, ale jak coś, to te komentarze to nie jest jakby moja wola, że one się pojawiły, bo ja nikomu nie mówiłem.
<laughs> Moja akcja.
Wręcz przeciwnie, mówiłem, żeby się ludzie uspokoili. Bo chłop zobaczy, to przecież on mi poprawi na permbana. <laughs> Więc stwierdziłem, że napiszę, żeby go tak przeprosić formalnie, że to jakby napisałem mu, że po pierwsze nie chodzi mi, żeby szybciej mieć unbana, bo ja już mogę mieć ten tydzień bana, byle nie dostać permbana.
<laughs> No ale ja też tak...
I tam mu powiedziałem, że ja powiedziałem po prostu tak, że w apelacji, robiłem apelację na streamie i było widać jego profil i potem nagle się pojawiło 700 komentarzy i no już nie dało się zatrzymać tej maszyny. A ja wiem, kim on jest. Stary, stary, ja już rozumiem po jego manierze mowy, kim on jest.
Kim?
On jest, prawdopodobnie ma ponad 40 lat. I ja to jakby nie mówię dlatego, żeby go obrazić, tylko potrafię wyczuć to. Bo on mi na przykład powiedział: och, bardzo, bardzo mi miło, że napisałeś.
Ale napisał z tobą, tak?
Od razu niedzielny poranek jest jakiś weselszy. Wiesz, jakby on taki esej, jak moja mama by napisała, wiesz, jakby ja wiem, z kim mam do czynienia, ja po prostu wiem, że trzeba formalnie, kulturalnie, fangenier na czacie, wiesz, przeprosić, ładnie tutaj pyknąć, bo po prostu inaczej, wiesz, inaczej się nie da raczej.
Tak.
Halo?
Halo, ja cię słucham cały czas.
A, dobra, okej. To taka cisza.
O tej kult... Czyli, no może to trzeba było do Janusza napisać. Może to jest jego jakiś znajomy z tirków.
No ale właśnie to jest taka osoba, która sobie w sobotni wieczór, wiesz, traseczkę odpala, no nie? I ja też <laughs> chciałem z moim kolegą, ale
No, jak tam cię chillowało traseczkę, co?
W sobotę wieczorem.
Stary, ale wiesz, jaka ta nasza widownia musi być kancer z trzeciej osoby? Wyobraź sobie, cisza, spokój na trasie, wiesz, taka ta muzyka z takimi motylkami, no nie?
No. No.
I nagle się pojawia 200 osób, które trąbią, jadą przez Szczecin, po czym banujesz chłopa i nagle pojawia ci się 700 komentarzy, jakim to śmieciem nie jesteś. No przecież jak takie zoo po prostu, wiesz, przejeżdża przez Wrocław, czy tam Szczecin, nie wiem gdzie byliśmy, ale to musi być kancer z trzeciej osoby, ja pierdzielę. No ale jest jak jest, nie? No nic się tutaj nie poradzi.
No ale z drugiej strony to i tak mówisz, działa ta zasada, no nie? Z pszczołami. No niestety.
No, okej. No ta zasada działa zawsze, no ugryź jedną pszczołę i nagle wylatuje cały rój, no jest jak jest.
No, typo był bez szans, ja mam być szczery.
<laughs> Bo nie wiedział, że pszczołę uderzył, nie wiesz o co chodzi, nie wiedział, co zaraz wyleci z ula.
Ej, ale ja mam wrażenie, że jak on zobaczył, że tyle osób było w Poznaniu, to jak widziałeś, tam szły tak bany po kolei na tym, na czacie, to ja mam wrażenie, że on właśnie próbował trafić w ciebie, bo nie wiedział, wiesz, kto jest za to odpowiedzialny, że jest tyle osób. I tak wiesz, szły po kolei bany i potem trafił w ciebie i chyba był zadowolony, bo już chyba więcej banów potem nie poszło, bo ludzie się wylogowali.
Nie, bo ja nie chodzi mi o to, żeby mieć jakiś special treatment, że o, jestem streamerem, dajcie mi lepsze prawa, tylko po prostu, czy ja jestem odpowiedzialny za to, że za mną jedzie 500 osób? W sensie pośrednio tak, ale ja nikomu nie mówiłem, żeby się pojawił. To jest, jak to mówią, spontaniczne <laughs> zgromadzenie.
Spontaniczne zgromadzenie.
No przecież nie mówiłem, panowie, czekajcie o 21 pod Szczecinem, tylko po prostu ja powiedziałem, że idę grać w tirki z Diablesem.
<laughs>
Kto tam był, to ja nie jestem odpowiedzialny za nich. No przecież ja nawet nie wiem, kto to, jakby, przepraszam bardzo, ale to, że ja dostaję bana za nich, to ja nie wiem.
Ale...
To jest special treatment, ale w drugą stronę, negatywną. No bo co ja, kurde, jestem jakaś matka ich?
Trzeba... <laughs> No musisz ich wychować.
Ludzie se też chcieli może w traskę pojechać sobota wieczór. Co ja od razu bana? Ja jestem przekonany, że tam jedna osoba, przynajmniej to nie był mój widz, a i tak dostał bana.
Ale... <laughs>
Akurat w nieodpowiednim czasie do Szczecina zajechał pyski.
Piątek 13 mu się przedłużył. <laughs>
<laughs> No i co? I co? I ta osoba nawet nie wie, za co ma bana.
A ja za co ma bana?
Bo kurde, debil do Szczecina pojechał.
Nielegalne... Dostał bana za nielegalne zgromadzenie.
<laughs>
<laughs> O, nie, ale powiem ci szczerze, to były naprawdę piękne 4 minuty.
O, bez kitu.
Ja naprawdę, ja się wbrew pozorom tak się cieszyłem, no nie, no wiesz, i tak odpaliłeś tiry, chciałeś zagrać. Wydaje się, że nawet ludziom aż tak źle nie było, jeśli chodzi o oglądanie tirów, zresztą...
Nie, tam nie było nic złego.
No, nie, ale całokształtnie...
Tam były bany, kiki, tylko dlatego, że ludzi było za dużo, ale patrz.
Kulturka na trasie była, ludzie, wiesz, nie ten, powiedzieli mi, jak ustawić, żeby radyjka nie było, coś tam, wszystko git, no nie, tylko po prostu, wiesz, admin przyszedł, zobaczył, że jest 200 tirów, no i zaczął anihilację, nie?
No i stwierdził, nie może być 200 tirów.
Ale jaka to jest symulacja, że jeszcze admin Polak, czaisz to? To jest przecież jeszcze z Warszawy.
<laughs> Jaka to jest...
<laughs> Nie no, nie mogę po prostu.
Jaka to jest symulacja, że nagle dostaje 700 komentarzy od Polaków i się zastanawia, skąd je ma. <laughs>
<laughs> Nie no, nie mogę.
Ale najlepszy tak komentarz było, ale że swój swojego. <laughs> Ja nie mogę z tych komentarzy, ale Polak Polaka.
Nie, inny komentarz jest admin, czego nie rozumiem?
<laughs>